Nie wiem, coś naprawić. Może da się coś zrobić. Nie wiem, coś naprawić.
Twój zapał nie wystyk.
Może da się coś zrobić.
Sześciocyfrowe czeki. Najlepiej jak potrafisz.
Nie wiem, coś naprawić.
Walcz, by wygrywać. Twój zapał nie wystyk.
Dajcie łapkę, jak pomogłem, dajcie subika. Siemanko ludziska, z tej strony Ssawek, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku spróbujemy zamontować Bluetooth do radia. Będzie to odcinek dla może takich, powiedzieć, amatorów, którzy potrafią lutować. Tak, jeżeli potrafisz cokolwiek troszkę lutować, to sobie z tym poradzisz. Jest to bardzo temat kontrowersyjny, bo wymyślają przeróżne rzeczy. Dołączane Bluetooth z tyłu, z przodu i tak dalej. Wielu z Was, jak nie ma na przykład Bluetooth w radiu, próbuje zrobić transmitter F M. Jeżeli ktoś nie wie, jak transmitter F M działa, to też nagrałem w moim kanale taki odcinek o transmiterze F M. Może linka Wam wrzucę w opisie. Na wstępie chciałem powiedzieć, że jeżeli siedzisz teraz w samochodzie i byś chciał zamontować w swoim radiu Bluetooth, to zapomnij, że ci wyjaśnię to w trzy pięć minut. Odcinek będzie długi i jeżeli nie masz teraz czasu, odpuść sobie. Poczekaj sobie, aż będziesz miał wolny na przykład wieczór, jak już dzieci na przykład twoje pójdą <laughs> spać, czy tam, no w ogóle będziesz miał czas. Włącz sobie ten odcinek, który właśnie teraz oglądasz na spokojnie, obejrz sobie go od początku do końca. Dobra, zaczynamy. Pierwsze, co trzeba wiedzieć. Każdy wzmacniacz ma wejście i wyjście. I tutaj już, kurde, zaczyna się pytanie, jaki wzmacniacz? To jest radio samochodowe. To nie jest wzmacniacz samochodowy. I tu właśnie próbuję wszystkim wytłumaczyć, że to też jest wzmacniacz. Każdy na słowo wzmacniacz od razu z, z stopu ładuje wzmacniacz samochodowy. Każdy wzmacniacz. Czemu na-, nazywa on się to wzmacniacz? Podłączamy sobie tutaj na przykład do AUXa kabelek. Drugi kabelek podłączamy do mojego telefonu i włączamy muzykę. Sygnał muzyczny idzie do radia czy wzmacniacza i wzmacniacz wzmacnia sygnał audio.
Dlatego to jest wzmacniacz. Nieważne, czy to samochodowy, czy wzmacniacz klasy D, czy radio samochodowe. Wzmacnia sygnał? Wzmacnia. Leci głośniej muzyka? Leci. Dlatego to jest wzmacniacz. Musicie pamiętać o tym, że każdy wzmacniacz ma wejścia i wyjścia. In po angielsku znaczy wejście do wzmacniacza, a out oznacza wyjście ze wzmacniacza. Jest to w każdej prawie elektronice. Mamy tutaj na przykład przetwornica, która na przykład z jednej strony wchodzi dwanaście woltów, przekręcamy sobie i wychodzi pięć woltów. Ustawiamy sobie napięcie. Można ustawić mniejsze albo wyższe, ale każde urządzenie ma wejście i wyjście, tak samo jak wzmacniacz na przykład audio. No to gdzie jest in? Szukamy. Jest in, plus i minus. Tu, tu podłączamy in, czy, czyli wejście na przykład na dwanaście woltów, tu minus, a z drugiej strony będzie out, plus i minus. Przekręcamy tutaj y, tym śrubokręcikiem i ustawiamy napięcie. Na przykład w tą stronę wchodzi dwanaście woltów, a wychodzi pięć woltów. In, out, pamiętajcie o tym. Przypatrzmy się teraz radiu samochodowym. Co w tym radiu samochodowym, co w tym radiu samochodowym może być wejściem, a co wyjściem? Na pewno U S B będzie wejściem, tak? Na pewno sygnał z AUXa będzie wejściem. I na pewno wejściem będzie C D do wzmacniacza. <laughs> W, w, w każdym radiu samochodowym jest końcówka mocy. Ona podczas pracy się nagrzewa i można od razu ją zlokalizować. Te grubsze miejsce to jest schłodzenie tej końcówki mocy. Wystarczy ją odkręcić i można nawet y, przeczytać nazwę, jaka to jest końcówka mocy i sprawdzić sobie w internecie. Tutaj jest na subwoofer. Chyba. Hmm. I tu też będzie przez A U X. I to idzie do subwoofera sygnał, czyli to jest wyjście ze wzmacniacza. Tu mamy zasilanko. Żółty, czerwony plus, czarny minus. To też będzie wejście, bo wchodzi tutaj dwanaście woltów z akumulatora samochodowego. A tutaj mamy wyjścia na głośniki. Wyjścia, czyli out. Zgadza się? Każdy wzmacniacz, czy to samochodowy, czy to radio samochodowe, ma wejścia i wyjścia. I ogólnie trzeba zrobić tak, żeby dać mu jakieś wejście, żeby odtwarzał ci dźwięk. I tak sobie pomyślałem, co w tym radiu mógłby był, mógłbym zrobić, żeby dać mu sygnał z mojego modułu BLUETOOTH, który też ma wejścia i wyjścia.
Bateria plus minus. Ten moduł jest na pięć woltów, a radio jest zasilane dwunastoma woltami i to już dalej o tym powiem. Tu jest wyjście. Łączymy się BLUETOOTH i tu wychodzi wyjście i wchodzi do wejścia A U X do wzmacniacza. Rozumiecie? Łączycie się, łączycie się BLUETOOTH z telefonem, idzie sygnał audio do A U X-a i ustawiamy radio w radiu A U X i włączamy muzykę przez BLUETOOTH tego. O to w tym chodzi. Ale też ten, do tego to potrzebne, widzicie, jest podłączyć i zasilanko trzeba zafundować temu modułu BLUETOOTH, a jest na pięć wolt. Trzeba będzie pokombinować, by dać pięć wolt. Problem nie jest trudny, nie? Bo, bo już możemy podłączyć na przykład kabel, tutaj podłączyć ładowarkę sobie telefonu, połączyć się i włączyć już muzykę A U X, nie? No ale w samochodzie to te wszystkie kable tak wiszą. Fajnie było to umieścić jakoś w środku tego naszego radyjka i tak właśnie to postanowimy zrobić. Byśmy musieli się dostać najpierw do A U X-a. Ściągniemy panel, odkręcimy go i zobaczymy A U X-a. Panelik jest zdjęty. Mamy pięć śrubek. Odkręćmy te śrubeczki i zobaczymy im do środka. Mamy odkręcone już śrubeczki. Wycią- wyciągnijmy tę całą płyteczkę. Interesuje nas te A U X. Nie? Przydałoby się to od środka zrobić. Czyli by przydałoby się przelutować. No właśnie. I teraz najważniejsza rzecz. Jak działa kabel A U X? Dobra, no to już tłumaczę. Sygnał w kablu, lewy kanał, prawy kanał i masa, czyli minus. Lewy kanał jest to ten cypelek u góry, lewy kanał. Prawy kanał jest w środku, a ta najdłuższa tutaj to jest masa, minus. I widzicie też trzy przewody. Jak, od, jak ściągniecie izolację, no to już będzie temat, a który działa od, od którego, nie? Jeżeli lutujecie i bawicie się w elektryce, na pewno macie miernik, no i takim mierniczkiem trzeba będzie to sprawdzić.
I dobrze by było mieć pewność. No to robimy to ludziska. Zwykły miernik, dwadzieścia złotych chyba kosztuje. Jak się ktoś bawi elektryką, no to jest podstawa, no. Ustawiamy sobie tutaj go na taką piszczałeczkę. Chodzi o to, chodzi o to, że jak dotkniemy te sondy do siebie, to będzie piszczeć, nie? Prawda? Ustawiliśmy go na piszczałkę. Podotykajmy. Weźmiemy sobie jeden, jedną sondę, złapiemy za czarny przewód. I dotkniemy, zobaczymy, który, kiedy zapiszczy. Lewy nie piszczy, prawy nie piszczy. No. Czarny kabel to jest minus. Ten, no to dotkniemy sobie czerwonego. Widzicie, inne nie piszczą, tylko czerwony. No i standardowo ten będzie lewy kanał. Dobra. Wiemy, wiemy, które kabelki są jakimi kolorami zaznaczone. A tutaj trzeba będzie przylutować, gdzie jest A U X. I też musimy wiedzieć, gdzie jest prawy, lewy i minus. Wetniemy sobie wtyczka, elektryczka. Dotniemy sobie czarny najpierw. Patrzcie, złapię sobie czarny, a drugą sondą dotniemy płytki. Tu nie, tu nie. O! Z tej strony jest minus. Masa tu jest. Dobra. Weźmiemy sobie teraz czerwony. Złapiemy, czekajcie. Czerwony złapaliśmy. Dotykamy. Tu nie. Tu. O! U góry. Widzicie? U góry. Czerwony to jest u góry, czyli prawy, prawy kanał jest u góry, a lewy będzie oczywiście tutaj z boku. Wiemy. Wystarczy teraz te kabelki przylutować tutaj. Mamy swój panel. Tu on będzie tak wyglądał. On tak będzie wyglądał i dobrze by było z tego A U X-a przeciągnąć ten kabelek, ale jakoś tak zrobić. No widzicie, już tutaj przeprowadziłem do środka kabel. Jeszcze tego do wzmacniacza, jeszcze ten kabelek tu jakoś zrobić. Chyba wywalę tutaj dziurę i go przeprowadzę od razu, żeby później mieć ładne dojście, bo jakbym tak zamontował, kabel by wystawił, to bym musiał dopiero kombinować, także od razu to zrobię. Jak widzicie, w moim radiu było C D. Ja je po prostu odkręciłem, wyciągnąłem. O, to będzie o tak, elegancko. Przeprowadzimy teraz kabelki.
I można do płytki lutować. Pamiętacie, tu była masa, tu był czerwony przewód, a tu był lewy kanał, nie? I trzeba to teraz przylutować. Dla tych, co tam nie potrafią lutować, no to jest najważniejsze takie coś, żeby no cynę nałożyć na te piny. No to w sumie jest cyna, ale jak damy po kropeczce, to się nic nie stanie. I dać cynę też na przewód. Zaraz wam to pokażę może. Ci, co tam nie potrafią, to... No co, no potrzeba nam lutownica. Ja mam stację lutowniczą. No jakaś cyna nam potrzeba, nie? Może być też pasta lutownicza. Wiem, że dla wszystkich lutowanie to będzie wyzwanie, ale mniej więcej pokażę, jak to wygląda. Bierzecie trochę sobie pasty na przewody. Ona powoduje, że lepiej w cyna się wchłania przewody. I próbujemy nałożyć cynę na przewody, nie? Dotykamy trochę na grot cyny i o. O, jak, o, widzicie? Jak ładnie bialutki jest. I teraz na następny. Coś takiego. Coś takiego, no. Spokojnie. Chodzi o to, żeby miało trochę cyny. Jeszcze ten czerwony przewód trochę słabo. O, troszeczkę cyny. Tutaj damy troszeczkę cyny. O, jaki glut poszedł. Uuu, po końcówce, żeby trochę było. Dobra. Dodajemy stopniowo cyny i... Znaczy grzejemy miejsce i dodajemy cyny. O, widzicie? Jakie gluty się fajne porobiły? Te przewody są za długie, należy je skrócić, nie? O, najlepiej skrócić, o. Jakimiś kombinereczkami. To. Dobra, zaczniemy. Może minus najpierw, czyli ten tutaj, nie? Patrzcie, na tym mamy kropeczkę. Dam, spróbuję bliżej dać, o. Na tym mamy kropeczkę i musimy do tej kropeczki to przylutować, czyli dotykamy lutownicą, patrzcie, jakoś, o. O, widzicie? Moment. I się złapało. Dobra. Czerwony jest, jest tutaj.
Dobra. I mamy jeszcze jeden przewód. O, nie złapało. No chyba będzie dobrze, nie? Nic nie pomyliłem? Nic. Minus, prawy kanał i lewy kanał. Można to teraz jakoś poskładać do siebie, do kupy. Jeszcze tylko gałka została nam do wsadzenia. O! I panel jest, zobaczcie. Przez, przez C D wejście mamy przewód przeciągnięty. Możemy zamontować do Bluetooth i go gdzieś, nie wiem, tutaj umieścić. Tak, żeby no te płytki tam nie dotykały. No jakoś tam go zrobić. Może na klej na gorąco go przykleić. No i mamy, mamy sygnał do AUXa od radia podłączony, jak zauważyliście. Wystarczy tylko zasilanie dać do modułu Bluetooth. W radiu później przełączyć na AUX i będzie nam muzyczka śmigała. No, ten wzmacniacz jest na pięć woltów, a nasze radio jest na dwanaście woltów. No i przydałoby się coś zrobić. No. Są różne sposoby. Dobra, ludziska, plan jest taki. Z radia samochodowego przeciągniemy sobie dwanaście woltów, zasilanie od radia dwanaście woltów. Tu w tym miejscu trzeba przerobić to na pięć woltów, żeby zasiliło nasz moduł Bluetooth pięć woltów, bo nie możemy mu dać dwanaście, bo się po prostu spali. No chyba że znajdziecie moduł Bluetooth na dwanaście woltów, tak, tak wtedy będziecie mogli to sobie bez niczego podłączyć i będzie wam grało. Co tutaj damy? Możemy dać przetwornicę. Jak pamiętaliście na początku. In, podłączyć plus i minus. Ustawić pokrętłem na pięć woltów, tutaj sprawdzić, czy jest pięć woltów, jak jest pięć woltów. Wtedy nasz moduł Bluetooth będzie już zasilony. Można też zrobić inny sposób. Dać takie coś. Nazywa się on tak. Jest to stabilizator napięcia. On naprawdę grosze kosztuje w porównaniu do przetwornicy, bo przetwornica kosztuje jakoś dziesięć piętnaście złotych. Stabilizator napięcia, widzicie teraz aukcję, no kosztuje grosze. Wystarczy tylko do niego przylutować przewody tutaj, o, w tym miejscu. I z jednej strony wejdzie dwanaście woltów, z drugiej wyjdzie pięć woltów. Pierwsze co musicie wziąć stabilizator napięcia tą stroną, a nie tą, to jest tył.
Jedna nóżka. A więc tak. Tu jest dwanaście woltów. Tu jest przewód plus. Tu jest przewód minus. Z tej strony wchodzi plus dwanaście woltów i z tej strony wchodzi do tej nóżki minus dwanaście woltów. Jak widzicie, minus jest połączony, bo to jest uziemienie, czyli z tej strony wchodzi plus, a z tej strony już wychodzi pięć woltów i z tej strony jest plus, z tej strony jest minus. Walnijcie sobie teraz screama w telefonie, żebyście wiedzieli, jak działa stabilizator napięcia. I wystarczy przylutować przewody i dać zasilanko. A gdzie tutaj zasilimy? Wszystko pisze, ludziska. Zobaczcie, bateria. Tu jest plus, tu jest minus. Czyli tu jest plus, tu jest minus. Przeciągniemy sobie dwanaście woltów w naszym radiu. Patrzcie, ludziska. Od plusa i minusa z tych przewodów, gdzie będzie zasilanko, przylutowałem jeszcze taki przewód. Przeciągnąłem go tędy, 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 tędy. I mamy, zobaczcie. Ten biały to jest minus, tu mamy dwanaście woltów, a tu będzie pięć woltów. I teraz to przylutujemy o w taki sposób. Czyli co? Tutaj nakładamy cynę, tu nakładamy cynę i lutujemy, nie? Mm. Cyk. I się trzyma. Teraz damy tutaj. Żeby kurde coś ktoś mi tutaj palcem przytrzymał, to by było lepiej, nie? Trzeba teraz sobie jakoś to radzić, no. Dobra, trzyma się. I ostatni przewód jeszcze. Nie bójcie się lutowania. To tylko tak strasznie brzmi. Mamy zrobione. Dobra. Widzicie, jest przylutowane, tylko mi termokurczka tu uciekła. Będę musiał to jakoś izolacją zalepić, żeby po prostu zwarcia nie było. Czyli tak, przewód od zasilanka idzie przeprowadzony do stabilizatora napięcia. Widzicie, no to zalepiłem taśmą, kurde, nie miałem izolacyjnej, no taką zalepiłem, ale jest wszystko polepione.
I jest przylutowany do modułu BLUETOOTH. Pamiętajcie, że jak lutujecie jakieś kabelki, zawsze róbcie tak, żeby one się jakoś różniły. Widzicie, ten jest tak biały, ten jest bardziej czerwony, czyli te, tego używam do plusa, tego do minusa, bo może się po prostu popierdzielić. Czyli czerwony idzie do plusa, czyli jest plusie. Bateria plus, bateria minus. Z lutowaniem nie ma problemów, no po prostu nie jest trudne lutowanie. No. Końcóweczki trzeba nacynować i później cyna do cyny chlub i robi się całość. Witajcie, to ja znowu, wasz Gaduła. Teraz zrobimy mały teścik, czy to wszystko działa. A więc tak, będę tłumaczył, a wy spróbujcie skumać, o co mi chodzi. A mianowicie, chodzi zasilić dwanaście wolt te radio, a że nie mam akumulatora, no to musiałem coś innego skombinować. Zasilacz, on jest na dwadzieścia jeden wolt, do tego jest przetwornica ustawiona na dwanaście wolt. Plus i minus idzie do zasilania, czyli żółty z czerwonym łączymy razem i dajemy do plusa, a czarny do minusa. Mam też podłączone, tak widzicie, na pajączka plus i minus mały głośnik. Przejdźmy teraz do radia samochodowego. Przewód idzie do stabilizatora napięcia, on jest tutaj przyczepiony, żeby miał ładne mniej więcej chłodzenie. Tu jest moduł BLUETOOTH. A U X jest podłączony do, do A U X-a, jak pamiętaliście. Wezmę teraz w statyw, no i włączmy to, nie? A więc tak, włączę teraz zasilanie, no i powinien się włączyć radio i moduł BLUETOOTH, nie? Włączamy. Przetwornica świeci. Widzimy, że o, moduł BLUETOOTH świeci i miga lampeczka. To znaczy, że się łączy. Włączmy radio. O, mamy tuner. Nie znajdzie, nie znajdzie nam teraz stacji, bo antena nie jest wciśnięta. Ale przełączmy to na A U X. Dobra, odpalamy. Moduł BLUETOOTH. O, B T. To będzie to. Paruj. O, słyszycie dźwięk? <laughs> Jak już dźwięk słychać, to jest elegancko. Mm. No, włączymy muzyczkę. O. Czekajcie, ja zatrzymam i posłucham, czy słychać szumy.
Nic nie szumi, nie ma pętli masy. Ciekawe. W normalnych wzmacniaczach klasy D to zaraz pętla masy jest, a tu nie szumi nic. O, wyłącza się. Wyłącza się, bo zasilacz nie wyrabia. Patrzcie, można ściszać. Można zgłaśniać telefonem. Mamy BLUETOOTH w radyjku. Przewijać. Elegancka sprawa. Wszystko elegancko, ludziska, działa. No co, ludziska? To by było na tyle. Pewnie będziecie mieli tysiące pytań, bo macie radio bez AUXa albo z jakimiś innymi jeszcze rzeczami. Pewnie też da radę to ogarnąć. Może jeszcze nagram o tym odcinek. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli, bo pewnie pytania będą. Mam takie radio, gdzie nie mam BLUETOOTH i co tu wykombinować. No są sposoby, bo ogólnie końcówka mocy, która tam jest, ma wejścia i wyjścia tak samo. To jest serce całego wzmacniacza. Oj, się robi ciepło już. <laughs> Dobra, ludziska, dajcie łapkę, jak pomogłem, dajcie subika. No co, ludziska, to wszystko. Trzymajcie się, hej!